Cześć, jestem Kamil z AutoShine. Chciałbym Wam przedstawić 20 lat mojego doświadczenia przelane w te produkty. Przetestujmy je razem. Pierwszy produkt Insect Remover. Pokrótce bezpieczny dla wszystkich powierzchni, chromów, black piano. Może być stosowany na woski, na powłoki ceramiczne, folie PPF. Do bieżącego użycia możemy rozrobić 1 do 1, 1 do 3. Na jakieś mocne zabrudzenia, które długo leżą, może być użyty jako koncentrat. Pamiętamy przy aplikacji, że zawsze musi być chłodna powierzchnia. Aplikujemy go, trzymamy minutę do 3, później obficie spłukujemy. Na pewno nie zostawiamy go do całkowitego wyschnięcia. Następnym produktem jest Interior Detailer i nadaje się on do użytku wewnętrznego, do szybkiego przetarcia plastików, wszystkich elementów tworzyw sztucznych. Główne zalety: antystatyczny, dobrze się dociera, satynowe wykończenie. Chciałem Wam zaprezentować, jak używać Interior Detailera. Czyli co, pierwszy krok, jak z każdą chemią, zawsze wstrząsamy. Dwa strzały na mikrofibrę. Wypracowujemy produkt. Jest to produkt do bieżącej pielęgnacji, na pewno nie do czyszczenia zajazdów. To jest środek, który usuwa kurz, lekkie odciski palców, lekkie zabrudzenia. To nie będzie jakiś game changer, jeżeli samochód jest mocno zabrudzony. Do tego służą inne typu środki, które też mamy. Produkt pozostawia nam satynowe wykończenie, nie ma problemu z jakimiś mazami, antystatyczny, przyjemny zapach. Następnym produktem jest Detailer FX, który chcieliśmy Wam zaprezentować. Głównymi właściwościami tego produktu będą świetne docieranie, szklistość, podbicie koloru, świetnie współpracuje z powłokami, z woskami, jak i z foliami PPF. Przy aplikacji produktu pamiętajcie, zawsze wstrząsamy i nakładamy produkt na chłodne powierzchnie. Czyli co, strzał 2 na mikrofibrę i jedziemy. Zero smug, podbity kolor, tak jak powinien działać Quick Detailer. Tu jest część po, tu jest przed. Tu nam definitywnie podbiło kolor, jest super śliskość. Zobaczcie na efekt hydrowodowy. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę o subskrypcję i łapkę w górę. W komentarzach możecie zostawiać swoje sugestie. Do zobaczenia w następnych materiałach.